O, panowie, jestem detektywem.
Ej, Wiktor strzela! Wiktor strzela! Help!
Jak ja strzelam? Jestem detektywem! Gdzie wy jesteście, panowie? Jesteście na drugim końcu mapy, z tego co się spodziewam. Tak, jesteście, widzę tam kogoś. Grygiel! Grygiel to ja... Nie, czemu to jest działko? Czemu to jest działko? <laughs> Grygiel jest zdrajcą! Halo, czy nikt poza mną i Gryglem już nie żyje?
Nie wiem.
Jest.
Kurwa, co za zdrajca? No nie, no to jest Sans leży martwy. Kurwa, chodź tu. Chuj, chuj w to, idę stąd.
O.
Czekaj, mam pomysł.
<laughs> Nie, nie rób tego, bo ci nie wyjdzie.
<laughs>
To on do mnie płynie.
Niespodzianka!
Ja
Strzela,
Wiedziałem, że go nie zabijesz.
pierdolę, jak to było piękne.
Na sam koniec się dopiero zorientowałem.
O, znowu jestem
O.
I'm...
detektywem, panowie.
I'm shitless.
Czy, czy jest to jakiś niewinny terrorysta, który chciałby mi na przykład pomóc ze śledztwem? Czemu to się... Z...
Nie wiem.
A, bo sobie...
Zapytaj, zapytaj czarnucha. Oj! Ej, ej!
O, no to ja jestem. Dzień dobry.
Czemu wy macie tego samego skina prawie?
Nie mamy tego samego skina. On jest nagi.
No, wy... No ale te...
Ej, bo terroryści lecą samolotem.
O, próbuję beczką kurwa zabić. Chuj. Odłóż tą beczkę.
Sam jesteś beczka.
O, ty
O.
Nie!
chuju! Zabij! Sans jest terrorystą!
A! Nie! Nie!
No. Nie, nie wiem, komu wierzyć.
O! O!
Sans. Sans, poddaj się.
Co to?
O!
No to.
A, więc to Kluska był.
What the fuck?
Justice! Ja pierdolę, to było tak przypadkowe.
<laughs> Dobra, Sans, chodź, idziemy rozrzucać beczki.
No właśnie próbuję.
Wy po prostu złomowisko kropka p l tutaj robicie.
Ogólnie, panowie, bo... Dobra, kto rzuci dalej?
O!
Kto rzuci dalej?
Oj!
Kto rzuci dalej, ten jest winny.
Jestem niewinny! Jestem niewinny.
Dobra.
Wiesz, Kluska, ja ci wierzę.
Lepsze.
O Jezus, tylko poleciałem.
Ej, kole, kolego, kolego!
Niech mi, niech mi...
Kolego!
Co, co tam?
Łop!
Nie, nie spychaj mnie, patrz, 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 patrz!
Czekaj.
O, a mnie na podróż zapraszasz. A, dobra.
Nie, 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 patrz.
Zru...
To było mocne.
Sans.
Terrorysta w helikopterze! Zabijcie go!
Masz, masz,
Yo.
Nie! <laughs> Nie!
masz. Zrób z tego pożytek.
Zabijcie go, terrorysta w helikopterze leci.
Thank you.
Ja do Polski lecę.
Uh, you know what I'm gonna do?
Wracam do domu. Dora.
Uh, what do I have?
Ześwietli
What do I have?
Ej, ej, patrz tam, tam, tam. Sans tam, za tobą.
Kurwa.
Holy shit.
E, ta,
Ej, bo on tu się znowu odpalił.
e, Kluska.
I'm flying, bitch!
E,
What's up, boys?
<laughs> Co ty robisz?
Sans nam umarł.
O!
O fuck!
Jak ty umarłeś?
Ty, ty byłeś mordercą?
Byłem mordercą.
Kurwa, ja tobie zaufałem, <laughs> ale mnie nie zabiłeś przynajmniej. Jaki Sigma w ogóle.
Soap trusted you.
I was good.
Są trasy.
O, jak...
Panie Kluska, czy ja ci mogę zaufać?
Sans, mogę ci zaufać? A ty jesteś detektywem, to ci mogę ufać.
Mi zawsze... Mi zawsze możesz, możecie zaufać. Wszyscy możecie mi zaufać.
Da, give me a
Ej, Sans.
Pamię...
second.
Ja bym mu nie ufał.
Pamiętajcie. No, ja im, ja, ja im bym też nie ufał. Ale mi możecie zaufać, bo ja, ja...
Ej, ej, cho cho- chodźcie do mnie, chodźcie do mnie. No.
Nie kurwo!
Fast plan, fast plan, fast plan.
<laughs> Że rzu- Rzucę.
I trust you, boy.
Chodź, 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 idziemy do przodu, chodź, chodź, chodź. Tutaj, tutaj będziemy, chodź.
Jakbyście mieli sprzedać swój własny dom i waszym prawnikiem byłbym ja.
No przez oknie.
Wolałbym ciebie sprzedać.
Czy byście go sprzedali? No pewnie tak.
Chodź, Sans, idziemy tutaj.
Czej, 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 czej.
Czemu byś tak... Ej, ej, ej! Ej, ej, ty, ty nawet nie masz powodu, do którego na mnie strzelasz. Do, do swojego prawnika, z którym chcesz sprzedać swój własny dom.
Kurwa! No, nie mam innych broni?
O, no i widzisz?
Bro, this bullshit.
To jest karma. To jest karma, która cię dosięgnie. Czemu słyszę hide away?
Zginął. Są w wodzie pod tobą. Kluska w lewo. <laughs>
Białas. Ty. Kurwa.
Do detektywa, kurwa!
A ten, a to... Przepraszam.
<laughs> No nie.
<laughs>
Gdzie ty jesteś?
A ja tutaj, wiesz, ja zwiedzam katakumby.
Czemu tak bardzo kluski potrzebujesz?
No bo jest detektywem, ja mu ufam.
Ja katakumby zwiedzam.
Czemu tam ciało leży? A to nie jest ciało, to jest beczka.
Lata helikopterem, halo.
Kurwa.
Ktoś by musiał być naprawdę gruby, by pomylić ciało z beczką.
Kurwa. A!
O, panie detektywie!
Ktoś leci helikopterem i nagle słyszę, Sans zginie.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Panie detektywie, czemu pan nie ma broni? Ma pan shotguna.
Eee, czekaj. Dzień dobry. Eee,
No czemu jestem niewinny, ty chuju? Halo!
a może nie?
No kurwa, panie detektywie!
Może nie. Ja tylko rozpatruję tylko możliwości. Proszę nie być na mnie złym. W komisariacie, w komisariacie też by pana związali, więc proszę nie być na mnie złym.
Kurwa mać, panie detektywie!
To nie jest wyjątek.
A to... Co, jeśli, jeśli jestem teraz... Ale pan, proszę mnie nie zostawiać, panie detektywie.
Ja tobie nóg nie związałem. O, no, no i panu nie związałem nóg.
No, dziękuję. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo, proszę pana. Nie pożałuje pan tego.
Ale...
Nie pożałuje pan tego, obiecuję.
Ale chwilę, jeszcze... Nie mogę, nie mogę dwa razy ciebie za handcuffować.
Spierdalaj.
<laughs> Ale panie detektywie, pan akurat dobrze wylosował, bo jestem niewinny. Bo ogólnie nie wiem, czy pan słyszał, ale na tej łodzi, na tej łodzi jest zamachowiec.
Nie. Na tej łodzi.
Tutaj mamy jednego pirata.
<laughs> Co?
No, w nocy tutaj się przedostał do nas pirat.
Gdzie?
No ja nie wiem, gdzie on jest, ale słyszałem krzyki w nocy i słyszałem też krzyki pana Sansa za dnia.
Ale że Somalia? Piraci? O jest.
Chyba tak, mi się wydaje, że jesteśmy na Somalii właśnie. A wy, czemu pan się nie uleczy? Pan ma do tego? Mikrofalkę do uleczenia się, czy nie?
E, wydałem moje wszystkie oszczędności na e, te.
<laughs> Kurwa, kajdanki.
No tamte, tamte, jak to się <laughs> nazywało?
To super, panie detektywie.
Zapom... Ty, ty... Ej, ej, mamy tutaj zagrożony gatunek.
Ej, co jest?
Halo?
Halo, cześć dziadek. Tu spierdalaj, kurwa. Dobra.
Halo?
Jaki play of the game, kurwa, prawie go nie widać.
Czemu wy się klepiecie już?
Jak ty tak robisz, tak daleko rzucasz?
Ej, ej, go, go.
Silniejszy.
Dziadka, dziadka, dziadka.
<laughs>
Kurwa, Goku! Fu!
Nie! Dziadka zabił.
Ktoś go jeszcze w locie sta...
Another one.
To był detektyw, ty chuju.
Nie, nie! O, o, o!
Dźwięki horroru. Po prostu horror. Ty kurwa, ile ty masz tym bobrem, chuju?
No zmień tego skina Bobra, bo cię nie widać nigdzie.
<laughs> Ale to jest super moc Batmana.
Kurwa, super ulta użył chłop.
Dzień dobry. W dzisiejszym konkursie mamy jedno pytanie i jedna jest dobra odpowiedź. Jakim jest, jakie zwierzęcie jest przedstawione na kostiumie Batmana? Proszę, niech odpowiada pan Wiktor.
Zmień tego skina, ty chuju.
<clears throat> Nie topesz? Nie, nie topesz? To chyba nie. Chyba to był bober.
A, zmienił, dobra.
Jak ja to zrobiłem w ogóle? Moment.
A nie wiem jak wy, panowie, ale ja w tej rundzie sobie po prostu helikopterem będę le- leciał nad wami. Mam was w piździe totalnie.
Zostaw tą beczkę, kurw!
Ja, spróbuj to wejść!
Dobra, złapię ją. Złapię ją.
Jestem terroryści.
Try.
Gdzie wy jesteście, koledzy?
Fuck you!
No, w helikopterze.
Fuck you!
Co tam się odpierdala?
I pół życia!
Ej, terrorysta w helikopterze, strzelać go!
<laughs> Nie jestem terrorystą, jestem niewinny.
No to czemu helikopterem latasz?
Dobra.
No, no bo mogę, no jakby każdy <laughs> może. Grygiel, jesteś, jesteś niewinny?
Tak? Tak! Przecież ja cały czas proszę, kurwa, o pomoc!
<laughs> Cześć dziadek. Chcesz ze mną lecieć helikopterem? <laughs> Okej, rozumiem. To chyba było, że nie.